Witam wszystkich. Dzisiaj nagrywam ze swoją siostrą, która jest słaba.
I ja też.
Dobrze, zmienimy postać na coś, co ma mniej pucharków, na przykład. Bo... No i dawaj.
Zaczynajmy.
No to zagram jakieś dwie gry. Dawno mnie nie było, nie było filmu, ale teraz już tam będą w miarę regularnie. Uważaj, bo tu jest na górze Barley, ci widzowie. Ten Barley jest mocny, powinni go trochę osłabić.
Omin Spike.
Dobra, Kanów jest zginął, który grać nie potrafi.
Chyba ty.
No, więc tak. Ja tutaj ich robię, patrz jak ja ich robię. No dawaj, Emilka, pokaż się, pokaż jaka dobra jesteś, pokaż.
A ja się odradzam. O nie, tam jest ta nowa postać. O nie, o nie, o nie, o nie.
O nie, uciekaj, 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 bo Darryl mi podjechał. Postaw... No uciekaj. Bo jesteś na hi...
O, no gdzie?
Jesteś na hita. Wieżyczka.
No.
Ajajaj, no niestety Emilka się nie popisała, widzowie. No nie popisała się, ale czego można było się po niej spodziewać. Następnym razem będzie lepiej. Dobrze. Jeszcze jedna gra, góra dwie. Piszcie w komentarzach w ogóle, jak wam się podoba Emilka tutaj.
I wpadajcie na mój kanał.
No, tam jak chcecie, to wpadnijcie.
A jak nie chcecie, to też.
Nie, ona od was wymusza, nie słuchajcie jej.
Chyba ty. O nie, tam jest jakaś...
Dobrze, pójdź. O nie, ona ma skina. Ten, jakiś dobry gracz. Jeszcze i ty.
O nie, mam ileś tam H P. Nic tam, nic tam.
Widzicie? I ty. No Emilka, ja ich sam porobię, a ty, <laughs> ty sobie kamp tam, nówku. O, kolejna się zebrała. Chcesz dostać? O, ale weszło. No, widzicie, Penny no nie jest zbyt mocna w porównaniu do Bo. Mini Mike, o nie. Dobra, trzeba go rozwalić, bo ja nie będę tolerował takich dzieciaków. Ajajaj. Emilka, no zbierz to, zbierz to, zbierz to.
A. Ja myślałam, że to ja zginęłam.
Po... Nie no, akurat pechowo się stało, że ja zginąłem. Dobra, masz dwanaście. Teraz tutaj popatrzcie, jak on jest dobra.
Jak sobie pokampię chwileczkę. I Kamilek już wraca.
Kamil, dobrze, ja postawię tutaj takie taktyczne miny gdzieś tu.
Uh.
O. Tak. Chodźmy, skampmy się. Znaczy, ja mogę iść, a ty się... Chociaż nie wiem. Masz dużo percubesów. O, lagi mam trochę.
Ja mam dwanaście parkipsów, więc...
A ja mam lagi mocne.
I tam jest Mortis z pięcioma, więc...
Mam prawie ten super.
A ja... O nie, pomóż.
Omin, omin, nie pomogę.
Dobra.
Muszę pokampić chwilę.
No nie, dawaj, bijesz ich, dawaj.
Nie, bo ja też zginę.
O! Idzie ci... Emilka.
Nie idzie.
Ale jak masz dwanaście percubes, no dobrze, widzowie. No, ocencie jej grę, ale no... O, ktoś wpadł moją minę. Teraz pokażę wam. Najpierw trzeba zniszczyć to.
Omin.
Zniszcz to, no.
Zniszczona.
Wow. O nie, jest to ta nowa postać, ona jest, jest trochę mocna.
Trochę za, nawet za mocno.
Ja wiem, ale mocna jest. Szczególnie ten jej drugi strzał jest taki irytujący, że to jest masakra. O nie, spowolnienie, to też jest tak irytujące. No i niestety, nie miałem szans na to spowolnieniu, no. Jeszcze jakiś gościu z auto-aimem. No dobrze, Emilka, poradź sobie.
Zbieram.
Dawaj. Bum, bum. Brawo, wieżyczkę postaw.
Och no nie, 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 gin, nie gin.
Uuuu.
Wow, sama ich porobiła!
Ale to jest dobra, porobiła dwa ty... Uuu.
Ha, i co? Kto mnie nazywał lamuskiem?
Ale on jest dobra, ale on jest dobra. Dobrze, jeszcze jeden meczyk. O, skrzynka otworzę. Patrzcie na ten opening, ludzie, normalnie. Chyba dwie skrzynki otworzę. No, patrzcie.
No, ja też otwieram.
Uuu, i gemy. O, niesamowite.
Dobra, ja dostałam dwanaście monetek.
Jeszcze jedna. Nic ciekawego.
I plus pięć dla Rosy.
Dobrze, już nie może... Emilka, no.
Dla Barleya plus sześć i, i to. I mam, i ten, i to wszystko.
Dobrze, ja wezmę może... Hmm... Wezmę Daryla. Chociaż nie, Daryl ma za wysokie pucharki. W ogóle to jest konto kolegi Kaspra, więc no. Ja mam więcej pucharków, ale mniej postaci, ale żeby się nam trafiało lepszy, łatwiejszych przeciwników, no to się przylogowałem. Dobrze, ostatnia gra. Zobaczymy, co w jakiej umiejętności pokaże Emil, Emi.
Tak, kochani, to jest moja ksywka.
<clears throat> Tu jest Tick. Uważaj.
Dobra. Aumintik.
Tu masz, schodź na tą skrzyneczkę na dole. No. Uważaj, bo tam jest ta nowa postać, która jest mocna.
O, no zbierz to.
A? Brock?
Uważaj, uważaj.
Dobra, jest. Ja chyba nie przeżyję tego.
Ja uciekam. Nie wiem jak ty.
Gościu, bo ja już tego nie przeżyję. Nie ma szans. Jak na mnie dwa teamy idą.
Ja kampię.
No więc dobra, wykamp to.
No, ja kampię.
No, ona lubi kampić. To <laughs> jest jej najlepsze zajęcie. Jest, jest w tym dobra, przynajmniej.
Tak. Ale, ale jak już dochodzi do maksymalnego starcia, to pokażę. Tak jak pokazałam w tamtym meczu.
Maksymalne starcie to chyba... Nie wiem na co to znaczy.
No czyli starcie, jak już są dwie pary.
Gdzie jesteśmy oczywiście my i ktoś inny.
No. O nie. No uważaj, no nie podkładaj się tak.
O nie, o nie. A ty jak się ostatnio podłożyłeś?
Pyk, uciekam mu, ale i tak nie dam rady. Jaka wściekła Nita normalnie, gościu. Widzowie, patrzcie. Takich graczy agresywnych, no to powinno się tępić.
O, odredzam się.
O kurczę. Jak ten Spike w ogóle. Emilka, uciekaj.
Nie mam gdzie.
No to tu chodź do tego murku. Chodź tu dalej, chodź tu dalej.
Tu?
No. No, piszcie tam też w komentarzach, czy chcecie więcej Brawl Stars.
Zaraz strefa. Omin, omin, omin. A może jakiś inny gierek? Piszcie jakie wtedy. To ściągniemy i będziemy mieć.
Nita, no nie, no nieważne. No więc to by było na tyle. Wiem, że Brawl Stars to gra dla dzieci, ale wszyscy ją taką lubią. Moja siostra też ją bardzo lubi.
Chociaż na razie jest słaba, bo ma mało postaci.
No mała jest.
Odwiedzajcie moje pro, y, nasze profile. Emi i Lord Kamil i Kacper.
No tak. No.
Więc wyproszę... Y,
No, no to do następnego odcinka i cześć, widzowie. Stawcie łapkę.
pa!